Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na haul kosmetyczny. Pokażę Wam kosmetyki do makijażu oraz do pielęgnacji, które w najbliższym czasie będę testowała. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Zaczniemy od makijażu, bo tego jest zdecydowanie mniej. Kupiłam takie 4 pędzle z firmy Money Brushes. Pierwszy pędzel jest taki długi i to jest numer MBW21. I ja go zamierzam używać do usuwania osypki spod oka. Kolejny jest taki i to jest numer MBW37. Następny jest taki wąski, precyzyjny i to jest numer MBW43. I ostatni jest taki płaski i to jest numer MBW36. Jestem totalną miłośniczką pędzli i pędzle kolekcjonuję, a z tej firmy jeszcze nie miałam żadnego pędzla, więc jestem ciekawa, jak one będą mi się sprawdzały. Kolejny produkt to jest rozświetlacz w kredce z firmy NYX. Zobaczcie, on jest taki biały. Ja mam taką matową kredkę do oczu z tej firmy i jestem z niej bardzo zadowolona, więc ten produkt mnie bardzo zaciekawił. Kupiłam również korektor Eveline Wonder Match, ten klasyczny w odcieniu 15, bo ten poprzedni już mi się kończy. Następna jest paleta Emocja. To jest paleta Luizy Kramek, czyli Traumadni. Ja tą paletę do testu otrzymałam od Marzeny z kanału Marzena Makeup. No i się w tej palecie zakochałam. Nie mogłam przestać o niej myśleć, więc stwierdziłam, że po prostu ją sobie kupię. Kolejna to paleta Essence. Jest to paleta do konturowania i do makijażu oczu. Tutaj jest informacja, że jest to paleta do makijażu oczu i twarzy. Uniwersalna paleta łączy 4 cienie o wysokiej pigmentacji i 3 świetliste produkty do makijażu twarzy. Ja takie palety bardzo lubię, więc jestem ciekawa tej palety. Kolejna paleta również jest z Essence. To jest paleta do konturowania twarzy. Jest to paleta, z tego co widzę, paleta rozświetlaczy i bronzerów, więc tą paletę również będziemy testować. Kolejnym produktem jest krem z Eveline. To jest ultra aktywny krem odmładzający z SPF 20. Jest to krem na dzień. On zawiera multipeptydy, witaminę C, kwas hialuronowy trzeciej generacji. Ten krem głęboko regeneruje skórę oraz rozświetla ją blaskiem diamentowej esencji. Skoncentrowana formuła z efektem silnego liftingu nawilża, wygładza i poprawia jej strukturę. SPF 20 skutecznie ochroni skórę przed fotostarzeniem. Ciekawa jestem tego kremu, nigdy nie miałam kremu z tej serii, to jest seria Magic Lift.
I to jest chyba jakaś nowość. Z tej samej serii kupiłam również taki krem. To jest Krioterapia, krem maska silnie napinająca skórę, twarz, szyja i dekolt. Ten krem zawiera niacynamid, proretinol, komórki macierzyste, redukcja podwójnego podbródka. Podwójnego podbródka nie mam, ale chętnie przetestuję. I o tym kremie jest tutaj informacja. Krem maska silnie napinająca skórę. Jej rewolucyjna formuła wykorzystuje efekt terapii zimnem, dzięki czemu aktywuje procesy regeneracji i odnowy skóry, wyraźnie odmładzając jej wygląd. Zaawansowane receptury przenikania mikrocząsteczkowych składników aktywnych poprawiają jędrość skóry, silnie liftingują oraz korygują owal twarzy. I ten krem się używa rano lub wieczorem. No jeżeli ma w składzie retinol, to ja byłabym jednak za tym, żeby go używać wieczorem. Na oczyszczoną skórę twarzy, szyi, dekoltu wmasuj, zaczynając od szyi w górę, stosuj z wysoką ochroną przeciwsłoneczną. No właśnie, bo ma w składzie retinol, no i ja jednak będę go używać wieczorem. Na stronie Eveline kupiłam shot i to jest 15% kwas glikolowy. On ma redukować przebarwienia, spłycać zmarszczki i dawać efekt baby soft skin i wygładzać. Nigdy nie używałam kwasu glikolowego, więc jestem ciekawa, jak on mi się będzie sprawdzał. Jeżeli już używałyście tego produktu, to napiszcie mi proszę, czy jesteście z niego zadowolone. Z Eveline kupiłam również z serii Beauty and Glow serum złuszczające z kompleksem AHA 30% i BHA 2%. I on ma redukować niedoskonałości i zmarszczki, usuwać martwy naskórek oraz zwężać pory. Tego produktu jestem również ciekawa, oczywiście nie będę tych produktów ze sobą łączyć. Jeśli go używałyście, to też napiszcie, co o nim sądzicie. Kolejny produkt to jest Nacomi. Są to kwasy AHA i PHA 30%. One mają skutecznie złuszczać warstwę rogową naskórka, wygładzać oraz wyrównywać koloryt skóry. Tego też nigdy nie używałam, więc również jestem ciekawa, jak będzie on się sprawdzał na mojej wrażliwej cerze. Kolejnym produktem jest też Nacomi i to jest peeling kwasowy do cery wrażliwej. On ma zapewniać łagodną odnowę skóry, przyspieszając jej regenerację i wyrównywać koloryt. Teraz pokażę Wam produkty, które kupiłam z Waszych polecajek. Pod jednym z moich filmików Dorota napisała mi, że poleca mleczko tonik z Nacomi. I to jest nawilżający tonik do twarzy wzbogacony o mleko migdałowe i ekstrakt z owsa. Doskonale tonizuje, przywraca naturalne pH oraz zapewnia ukojenie skórze. Redukuje podrażnienia, przywraca równowagę cery i poprawia jej elastyczność.
Tego produktu już używam i jestem nim zachwycona, także Dorota, bardzo dziękuję za polecajkę. Pod tym samym filmem Dorota polecała mi roller pod oczy z Botanika i to jest liftingująco rozjaśniające serum pod oczy do cery dojrzałej i suchej, borówka morwa biała. Tego produktu również już używałam i ja mam z tym produktem tylko jeden problem, bo ten roller, nie wiem, czy on jest trochę zepsuty, czy o co chodzi, ale z niego bardzo mało produktu wychodzi. Dorota, jeśli oglądasz ten filmik, napisz mi proszę, czy z Twojego produktu też tak mało wychodzi, czy ja mam jakąś uszkodzoną sztukę, ale nawilża bardzo fajnie. Pod tym samym filmem Dorota polecała mi masło pod oczy kawowe. No i to jest hit. Dorota, za to jestem Ci wdzięczna do końca życia, bo to jest hit. Oczywiście już go używałam. Poza tym, że to po prostu obłędnie pachnie kawą. To pachnie tak, że ja mogłabym to zjeść łyżeczką. Zapach kawy jest dosyć intensywny. To masło jest bardzo treściwe. Dorota mi napisała, żeby najpierw używać czegoś takiego jak właśnie to lekkie serum, a potem na to serum nakładać to masło kawowe. No i to jest rewelacja. To masło jest bardzo treściwe. Ono robi taką warstewkę na skórze. Ja go zwykle używam na noc. Właśnie nakładam najpierw to serum albo jakiekolwiek inne lekkie serum i na to nakładam tą maskę. I rano czuć, że ta skóra jest taka dobrze nawilżona i odżywiona. Ja mam bardzo suchą skórę pod oczami, zresztą w ogóle ona jest bardzo cienka, więc no im więcej nawilżenia, tym lepiej. To masło pod oczy, ono nie będzie w ulubieńcach miesiąca, ono chyba będzie w ulubieńcach stulecia. Ja je będę chyba kupowała do końca życia, bo ono jest po prostu świetne. To jest firma Lela i ja je kupiłam w Hebe. Taka pojemność 60 ml kosztowała 23 zł. Ona była na promocji, ale bez promocji też nie jest jakoś bardzo drogi ten produkt. Jak kupowałam to serum z Botaniki, to u tego samego sprzedawcy, bo ja je kupowałam na Allegro, znalazłam taki bogaty krem pod oczy, skóra sucha, wiotka i wrażliwa. I to ma 30 ml. Jeszcze go nie używałam, ale jestem ciekawa, jak on będzie mi się sprawdzał. Kolejnym produktem z Waszych polecajek jest serum przeciwzmarszczkowe mikrokolagenowe z kwasem ursolowym do ultradźwięków. To serum jest przeciwzmarszczkowe i liftingujące. I ja to serum widziałam u Eligi w filmie z pielęgnacją wieczorną. Tak mi się wydaje, że to była pielęgnacja wieczorna. Eligia polecała ten produkt. Tutaj ma to pojemność 270 ml, więc jest dosyć spora pojemność. Ono jest niby przeznaczone do użytku profesjonalnego w gabinetach kosmetycznych, no ale takie produkty fajnie się sprawdzają także do pielęgnacji w domu. Można go spokojnie używać bez ultradźwięków, i po prostu nakłada się taki produkt jako serum i na to nakładamy krem. Konsystencję ma bardzo delikatną, taką żelową, bardzo szybko się wchłania i fajnie nawilża skórę. No oczywiście już testowałam ten produkt, bo nie mogłam się powstrzymać. Także Eligia, dzięki za polecajkę, bardzo fajny produkt. Kolejne dwa produkty również polecała Eligia w tym samym filmie z pielęgnacją wieczorną, ale polecała je też Marta z kanału Milion Lashes. I to jest Ratownik numer 135, krem pod oczy, intensywnie regenerujący żel pod oczy, likwiduje obrzęk powiek, sińce pod oczami i oznaki zmęczenia. A drugi to jest ratownik numer 100, multiwitamina, przeciwzmarszczkowy krem na dzień do twarzy i dekoltu. Zawiera witaminę A, E i H oraz masło makadamia, aloes i kolagen. Redukuje zmarszczki, przywraca skórze gładkość i blask. Zawiera filtr UV, tylko nie jest napisane jaki. Nie, nie ma tutaj informacji, jaki to jest SPF, no ale jakiś zawiera. Więc tych dwóch produktów jestem bardzo ciekawa, bo one były bardzo tanie. Kosztowały chyba z 12 zł, więc tym bardziej jestem ciekawa tych produktów. No wiecie, jak dwie osoby polecają, to coś w tym musi być. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki film przypadł Wam do gustu. Napiszcie proszę w komentarzach, czy któregoś z tych produktów już używałyście. Jeśli tak, to jak Wam się sprawdzały. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.